Kochani, witam Was bardzo serdecznie i bardzo serdecznie zapraszam Was na moje dzisiejsze czytanie. Dzisiaj odpowiemy na pytanie, czym ten, czym ta Wasza osoba, ten, ten, ten Wasz mężczyzna bądź ta Wasza kobieta się obecnie zajmują. No właśnie, czym, czym, czym się zajmują, co, co robią. No, no właśnie, ja mam wrażenie, że to, co on robi albo ona robi, ma związek z jego przeszłością. Możliwe, że on cały czas myśli o przeszłości, tutaj powraca gdzieś myślami do, do przeszłości. Możliwe, że też nie tylko powraca do tego, co było w przeszłości, ale też jakby to przywraca. No właśnie, on tutaj przywraca to, co było w przeszłości, być może też przywraca na nowo uczucia, które miał w przeszłości, bo to może chodzić o jego uczucia. Całkiem możliwe, że on bądź ona tutaj, ich praca, czyli to, co robią, bo oni ewidentnie coś tu robią, nad czymś pracują, czymś się zajmują, jest tym tak naprawdę, co chcieli robić tutaj w przeszłości, w dzieciństwie. Oni tak naprawdę od zawsze, od samego początku, tutaj od maleńkości, od dziecka chcieli, on chciał, ona chciała to robić. I właściwie on się tak naprawdę do tego przy, przygotowywał. No właśnie, ona, ona tutaj przy, jakby w przeszłości tutaj przygotowywali się do, do tej pracy, którą dzisiaj wykonują, którą dzisiaj robią, którą się zajmują.
Kochani, teraz tak, oni się też w pewien sposób do tego przygotowywali, ale już tam w przeszłości zaczęli już coś robić, żeby albo robili coś, co miało ich y, y, doprowadzić do tego, y, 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 doprowadzić do tego, czym się zajmują dzisiaj. No właśnie, oni już w przeszłości zaczęli coś robić, co ich gdzieś tam doprowadziło i oni wytrwale tutaj e, e, jakby e, e, do, e, dążyli do tego, żeby zostać tymi, kim są dzisiaj, żeby robić to, co y, robią dzisiaj. To są osoby, które są bardzo mocno tutaj y, zaangażowane w swoją pracę, no właśnie, które są bardzo mocno tutaj oddani swojej pracy, bo oni tej pracy oddają y, całych siebie. Jak coś robią, to już na sto procent i są w to jakby zaangażowani y, na sto procent. Oni też są bardzo mocni tutaj y, y, skupieni y, na swojej pracy. Y, jakby też ta praca pomogła im się uporać z, y, z, z, z ich własnym bólem i cierpieniem, być może z jakąś stratą kogoś bliskiego albo czegoś dla nich ważnego, czegoś istotnego. Być może oni coś, coś, coś stracili w przeszłości i właśnie dzięki tutaj pracy mogli uporać się z tym bólem i cierpieniem, tutaj zwalczyć ten ból i cierpienie, ale też jakby odoj-, odejść tutaj, uwolnić się od tego bólu i cierpienia, odciąć ten, ten ból i to cierpienie. Ja mam wrażenie, żeby chronić tutaj siebie, tutaj swoje uczucia właśnie przed tym bólem i cierpieniem, który ich w jakiś sposób atakował, no właśnie, którego oni tutaj do, doświadczyli. Oni te uczucia tutaj ukrywali głęboko w sobie, w głębi swojej duszy, właśnie po to, żeby chronić te uczucia. Oni też dążą do tego, żeby, bo oni w jakiś sposób też u, utracili jakąś część swojego szczęścia, ale tam jakieś strzępki, tutaj resztki tego szczęścia albo też miłości, którą utracili, gdzieś tam im została, albo resztki, strzępki tych uczuć, które im zostały, które nie odeszły. Oni jakby też chcieli tutaj chronić, no właśnie, chronić te, te, te uczucia, resztki, strzępy tych uczuć, które im jeszcze zostały. No właśnie, ale też uzupełniać to szczęście, te, te, tę miłość tutaj właśnie jakby nowymi uczuciami, nową miłością, nowym szczęściem, robiąc to, co kochają robić, co sprawia im przyjemność. Tutaj re, re, realizując swoje pasje, swoje cele. No właśnie, kochani, jakby tutaj w chronieniu ich uczuć, czy też strzępków tych uczuć, które gdzieś tam im zostały, bo oni w jakiś sposób gdzieś tam utracili jakieś uczucia, e, jakieś e, szczęście, jakąś miłość i te resztki tych uczuć gdzieś tam jeszcze w nich zostały, jeszcze gdzieś tam się tliły. No właśnie, ja myślę, że oni też pracowali nad tym, żeby nie tylko ochraniać te uczucia tutaj, yy, yy, które im zostały, ale też yy, yy, rozpalać je na nowo. No właśnie, rozpalać je na nowo, ale też w jakiś sposób powiększać, pomnażać, po, yy, powiększać. No właśnie. Ja mam wrażenie, że w ochronie tych, tych uczuć tutaj przed bólem i cierpieniem też w jakiś sposób pomagał im Bóg, czyli tutaj jakoś in, in, Bóg interweniował w ich życie, żeby chronić ich uczucia, ich miłość, te resztki tej, tej, tej miłości, No właśnie, pomóc im to chronić, ale też pomóc im się uwolnić tutaj od tego bólu i cierpienia, który, które tak naprawdę ich atakował. No właśnie, tutaj powiększając ich wsparcie duchowe. No właśnie, oni byli objęci ochroną duchowo, ale żeby jeszcze bardziej skutecznie tutaj chronić ich miłość, tutaj być może ich własne, własne uczucia, no właśnie, tutaj Bóg powiększał ich ochronę duchowo. No właśnie, i mam wrażenie, że oni w tym momencie bardzo mocno są skupieni tutaj na sobie, dbaniu o siebie, o swoje emocje, o swoje uczucia, przede wszystkim dbaniu o swoje wnętrze, o, o swoją duszę, ale też o swoje, o swoje uczucia, być może też o swoje dobre samopoczucie. No właśnie, tutaj dużo czasu poświęcają sobie, dbaniu o siebie. Tutaj ja mam wrażenie, że oni chcą tutaj nie tylko tutaj chronić te uczucia, ale chcą się również tymi uczuciami dzielić ze światem. Mam wrażenie, że ta osoba jest trochę jak dziecko we mgle, trochę zagubiona, która tak naprawdę nie wie, co ma robić. No właśnie, i żeby on dostrzegł tę tę właściwą drogę, tutaj jakby odnaleźć wyjście z tych ciemności, z tej, z tej, z tej, z tej, z tej mgły, on, ona musi spojrzeć na, na siebie, być może na swoje uczucia, na swoją sytuację, w której się znalazł z innych, z innej perspektywy, zmienić też pozycję patrzenia, pozycję tutaj postrzegania, zacząć patrzeć na siebie, na swoje relacje, na swoje uczucia, na swoje życie tutaj zupełnie, zupełnie inaczej. Podejmować odpowiedzialne decyzje, brać, brać na siebie tutaj za nie odpowiedzialność. No ja mam faktycznie, że te osoby żyją w ciemności, żyją w nieświadomości, żyją w niewiedzy. Tak naprawdę Nie doceniają nie tylko to, co mają, ale nie doceniają samych siebie, ale też nie doceniają waszych uczuć i tutaj waszej miłości, która, która was łączy. O, no właśnie, nie czują tego, że, tego szczęścia, które tam daje ta, ta, ta miłość, ale żeby tam dostrzec to szczęście, które gdzieś tam jest głęboko ukryte w nich samych, być może sięgnąć po to szczęście w głąb siebie i tak naprawdę odnaleźć tam to wasze szczęście, które wasze uczucia, które was łączy, być może łączą, być może miłość, która was łączy, one muszą, muszą spojrzeć na siebie, na swoje życie, na swoje uczucia z innej perspektywy. Być może zamiast patrzeć od zewnątrz, to co się dzieje na zewnątrz, to może też zacząć patrzeć, co się dzieje w środku, tutaj e, w nich samych. E, Ja myślę, że tutaj o to chodzi, kochani. E, Na dzisiaj to już koniec. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za to czytanie. Zapraszam Was na kolejne moje czytania, również czytania prywatne, indywidualne. W sprawie czytań prywatnych, in, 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 indywidualnych proszę kontaktować się ze mną mailowo, czyli poprzez maila. Mail znajdziecie w opisie pod każdym praktycznie moim e, czytaniem. Dziękuję Wam za wszystkie polubienia, komentarze i subs- subskrypcje. Do usłyszenia na moim kolejnym czytaniu.